Wiadomość prawa Wszechświata dla Ciebie na dzisiejszy dzień. Zadziwiające, jak niektórzy ludzie myślą, że znają Cię na wylot, często sądząc, że mają prawo do zazdrości, nawet nie będąc naprawdę Twoimi bliskimi przyjaciółmi. Te osoby, z ich ukrytymi intencjami, w końcu ujawniają swoje prawdziwe oblicze. Nie pozwól, aby te cudze uczucia zakłócały Twój wewnętrzny spokój, ponieważ ważne jest, aby pamiętać, że szczęście często Cię otacza. Twoja słodka i pokorna natura jest prawdziwym błogosławieństwem. Masz hojne serce, które traktuje wszystkich wokół z życzliwością i współczuciem. Ta rzadka i piękna cecha jest jak tęcza po burzy, przynosząc radość i nadzieję. Twój sposób bycia jest latarnią morską dla innych, przykładem, jak życzliwość może zmieniać życie. W tym momencie Archanioł Michał jest przy tobie, oferując ciągłą ochronę. Stoi z mieczem ochronnym światła, zapewniając, że zazdrosne spojrzenia i negatywność nie mogą cię dosięgnąć. W ciągu tego roku ta ochrona będzie szczególnie silna, pomagając utrzymać z dala wszelką negatywną energię, która może próbować się zbliżyć. Ważne jest, abyś był a. uważny, a. na wszystko wokół ciebie. Zwracaj uwagę na swoje uczucia. Jeśli jakaś sytuacja lub osoba sprawia, że czujesz się niekomfortowo, nie wahaj się oddalić. Intuicja jest potężnym przewodnikiem i podążając za nią, będziesz się chronić i otwierać przestrzeń na przyciąganie właściwych ludzi do swojego życia. Te osoby to ci, którzy przyniosą prawdziwe szczęście i stworzą niezapomniane chwile u twojego boku. Prawdziwi przyjaciele, których przyciągniesz, to ci, którzy będą obecni w dobrych i złych momentach, oferując bezwarunkowe wsparcie. Będą twoją twierdzą, dzieląc się nie tylko radościami, ale także wyzwaniami, które się pojawią. Z tymi osobami u boku poczujesz się kochany, a i ceniony, a. Świadomie wybieraj, aby przyciągać do swojego życia kochających i troskliwych ludzi. Te osoby przyniosą ze sobą energię radości i czułości, przyczyniając się do tego, że będziesz żyć z gracją i pełnią. Każda interakcja będzie wzbogacającą wymianą, podnoszącą twojego ducha i wzmacniającą twoje więzi przyjaźni. Pamiętaj zawsze, że zasługujesz na to, aby być otoczony, a ludźmi, którzy naprawdę cię kochają. Twoja podróż będzie naznaczona momentami czystej radości i znaczącymi połączeniami, które wzbogacą twoje życie. Niech twoje życie będzie pełne miłości, współczucia i stałej obecności lojalnych i oddanych przyjaciół. To była dzisiejsza wiadomość. Mam nadzieję, że ci się podobała. Na razie żegnam się i czekam na ciebie w następnym filmie.